Powiedz mi teraz tak, Tomek.
Jutro.
Jestem bardziej inteligentny od mojego przeciwnika.
Nie mi to oceniać.
No, ale jakbyś miał ocenić.
Marcin wiele razy jakieś na pewne tematy się wypowiada, ma tak, albo to wyuczone te swoje rozmowy, a na końcu nagle i tak walnie czymś tak głupim, że to pokazuje, że jednak chyba nie do końca tak inteligentny, tylko wcześniej ma...
Bo ja jestem głupio mądry.
A no właśnie, i teraz ciężko powiedzieć, czy teraz albo czy gra tak i tak jest wyuczony, czy nagle to z tego takie
Mhm.
Chciałbym jedną rzecz tutaj od razu odbić Tomkowi.
przekonania są takie prostackie, czy nie wiem. Aha.
No?
Mam tak słabą pamięć, że ja nie potrafię się niczego nauczyć na pamięć.
Niczego.
Aha.
Okej.
Mam bardzo słabą pamięć, możecie zapytać wszystkich moich bliskich.
No, ja, że sztuki walki uprawia, to wierzę, <laughs> że tak może być. No, to...
<laughs> Znasz to po sobie? Wiesz po sobie po prostu.
<laughs> Tak jest.
Rozumiem, rozumiem.
Tak.
Dobra. Wrzosek na gołe pięści nie miałby ze mną szans.
No myślę, że tak, na pewno.
Po walce dam zniżkę Wrzoskowi w moim zakładzie pogrzebowym.
Nie mieszam spraw firmowych, myślę, że jest poważna zbyt branża, żeby faktycznie mieszać ją z freak fightami, w ogóle z walkami.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że ja bym się zgłosił do zakładu pogrzebowego Bytom, Bytom,
AS Bytom, AS
A z Bytom.
AS Bytom, dokładnie.
Bytom.
A z Bytom.
Tak jest. Chociaż nie jedna osoba myśli, że AS Bytom to jestem ja. <laughs> Tak jest, tak.
Memiczny zakład pogrzebowy przede wszystkim.
A ja w Bytomiu mieszkam, to mam blisko.
No tak. Fame nie mam wrogów.
A, no nie, właśnie jest tak, że po aferze z Szeligą nagle się dużo osób do mnie zesrało i nagle osób, które myślałem, że neutralnie do mnie podchodziły, że nagle wyszło, że nie są neutralni. Ale to też możemy obgadać dzisiaj ten temat.
A ja się do ciebie zesrałem?
Okej, dobra.
O to?
No. Czy podszedłem do ciebie prosto, widzieliśmy się na zapleczu i powiedziałem: Tomek, porozmawiajmy chwilę i porozmawialiśmy.
Oczywiście, że to...
Powiedziałem ci, czy naprawdę tak to widzisz? I ja uważam, że się do ciebie nie zesrałem.
No, chwileczkę, chwileczkę. No to pogadamy, odpowiemy na pytania.
Za chwileczkę do tego przejdziemy.
Tak, no.
Dużo teaserów dostają widzowie i myślę, że paznokcie będą obgryzione.
Tak. Dużo, dużo tematów i na pewno w każdy ugryziemy. Zdecydowanie wolę freak fight od profesjonalnych walk.
Tak.
Mam większą umiejętności od Wrzoska.
No ale teraz jak mówić ogólnie to...
Ogólnie. Ogólnie. No i powiedzmy, bijecie się w K1, tak?
No tak, tylko stójkowo tak, ale parterowo umiejętności nie, ale to nie znaczy, że nie wyszedłem do walki i nie starałem się wygrać.
Więc stójkowo.
Właśnie to też poruszymy dzisiaj.
Okej. I ostatnie, lepiej się wypowiadam niż Wrzosek.
Znaczy ja go rozumiem wszystko, co mówi, ale może dlatego, że swój swojego zrozumie. Ale ja się nie naśmiewam z niego, nawet to tak nie widziałem, a on z bekę ze mnie kręci. Mam dystans do siebie, ale mimo wszystko, no... To też o tym pogadamy.
Jest to jakiś twój kompleks?
No.